Czy kiedykolwiek wyobraziłeś sobie moment, w którym cały wszechświat klęka w czci? Moment, w którym historia, od początku do końca, znajduje się w doskonałej synchronii z wolą Boga. Ten moment nadchodzi, a Biblia daje nam jasną i potężną wizję tego wydarzenia. W księdze Judy znajdujemy wypowiedź o wiecznym znaczeniu. Oto Pan przychodzi z tysiącami swoich świętych, aby wykonać sąd nad wszystkimi. Kim jest ten Pan, który przyjdzie z taką władzą? Odpowiedź jest wspaniale ujawniona w Apokalipsie, ostatniej księdze Biblii. W Apokalipsie 1:1 czytamy objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby ukazać swoim sługom to, co ma się wkrótce wydarzyć. To już nie jest człowiek pośród nas, to zmartwychwstały Król, żyjący, który posiada klucze śmierci i Hadesu, jak objawia nam Apokalipsa 1:8. JM jest ten, który żyje. Byłem umarły, lecz oto żyję na wieki wieków. Przygotuj się na głębokie zanurzenie w objawienie żyjącego Króla, o którym prorokował Henoch, a Apokalipsa go uwielbia. To, co za chwilę odkryjesz, może zmienić sposób, w jaki patrzysz na świat i swoje własne życie. Wyruszmy razem, by zgłębiać majestat i prawdę tego, który nadchodzi sprawiedliwością i mocą. Dzwonek, nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnego szczegółu tej podróży. Dzwonek. Judy 1, 4 i 15 wraz z proroctwem Henocha, siódmego po Adamie, ogłaszają: oto Pan przychodzi z tysiącami swoich świętych, aby wykonać sąd nad wszystkimi i przekonać bezbożnych spośród nich o wszystkich ich niegodziwych czynach, które bezbożnie popełnili, i o wszystkich twardych słowach, które bezbożni grzesznicy wypowiedzieli przeciwko niemu. Kim jest ten, który ma przyjść ze swoimi świętymi? Jest on objawiony w Księdze Apokalipsy. Apokalipsa 1:1 przedstawia objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby ukazać swoim sługom to, co ma się wkrótce wydarzyć. Cała Biblia objawia Jezusa Chrystusa, ale żadna księga nie czyni tego tak jasno, jak Apokalipsa. W Księdze Apokalipsy Pan Jezus Chrystus pragnie, aby Jego Kościół wiedział, kim On jest, ponieważ jedyna droga do Ojca prowadzi przez Niego. Wchodzenie inną drogą to postępowanie jak złodziej i rozbójnik. Pan Jezus Chrystus jest objawiony w Apokalipsie 1:8. JM jest ten, który żyje. Byłem umarły, lecz oto żyję na wieki wieków. Amen. I mam klucze śmierci i Hadesu.
On jest zmartwychwstałym królem, już nie niemowlęciem, już nie na krzyżu, już nie w grobie, lecz żyjącym, który posiada klucze śmierci i Hadesu. Jest objawiony w Apokalipsie 19:1. I widziałem niebo otwarte, a oto biały koń, a ten, który na nim siedział, zwany jest wiernym i prawdziwym, i sądzi i walczy w sprawiedliwości. W Apokalipsie godzina 22:13 on oznajmia: Jotm jest alfa i omega, początek i koniec, pierwszy i ostatni. To oznacza, że wszystko zaczęło się z Nim i wszystko zakończy się z Nim. On zawsze istniał, w wieczności minionej, zanim cokolwiek zostało stworzone, zanim powstała ziemia, wszechświat czy aniołowie. Pan Jezus zawsze był obecny i to o Nim Henoch mówi w kontekście Jego drugiego przyjścia. Na przestrzeni ludzkiej historii symbole i znaki były kluczowe dla naszego rozumienia świata. Dostarczają kontekstu, wywołują emocje i przekazują głębokie znaczenia. W Biblii znaki mają głębokie i wieloaspektowe znaczenie, nie są to jedynie zwykłe markery czy wskazówki. Te znaki są głęboko zakorzenione w komunikacji między Bogiem a Jego ludem. Biblia opisuje znaki jako sposoby, dzięki którym Bóg objawia swoją obecność, moc i obietnice. Są to boskie interwencje, które zapewniają lud o jego suwerenności, łasce i miłości przymierza. Wszechmogący nie komunikował się wyłącznie słowami, lecz używał namacalnych, widzialnych, a często cudownych znaków, aby podkreślić swoje przesłania i zamiary. Te znaki służyły jako przypomnienie o niezawodności Boga i fundamentalnych prawdach wiary. Co znamienne, pierwsze wystąpienie znaku w Biblii można znaleźć w Księdze Rodzaju. Po potopie Bóg umieścił tęczę na niebie, ogłaszając ją jako znak przymierza między nim a każdą istotą żyjącą, wieczną obietnicę, że świat nie zostanie ponownie zniszczony przez wody. Nie był to jedynie pasywny symbol, lecz potężne świadectwo zaangażowania Boga wobec ludzkości i całego stworzenia. W całej Biblii widzimy znaki rozproszone po świętym Słowie Boga, znacząco połączone w pismach. Jest wiele znaków związanych z powrotem Jezusa, a te prorocze wskazówki, począwszy od wojen i wieści o wojnach, po pojawienie się fałszywych proroków, nie mają na celu wywoływania paniki, lecz przygotowanie wierzących na nadchodzące wypełnienie boskiego planu Boga. Dziś chciałbym podkreślić ostateczny znak, który nastąpi przed powrotem Jezusa, jak opisano w Ewangelii Mateusza 24, 29-31. Zaraz po udręce owych dni słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku, gwiazdy spadną z nieba i moce niebieskie będą wstrząśnięte.
Wówczas ukaże się na niebie znak Syna Człowieczego i wtedy wszystkie pokolenia ziemi będą narzekać i ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego na obłokach nieba z wielką mocą i chwałą. Pośle on swoich aniołów z wielkim głosem trąby i zgromadzą jego wybranych z czterech stron świata, od jednego krańca nieba aż po drugi. Tajemnicze wyrażenie znak Syna Człowieczego wskazuje na wydarzenie o głębokim znaczeniu, które zapowie przyjście Jezusa, obejmując wszystkie elementy niebiańskie i wpływając na całą ludzkość. Wyrażenie Syn Człowieczy, występujące w Mateuszu godzina 24:30, od dawna wzbudza ciekawość i głębokie zainteresowanie wśród badaczy Pisma Świętego. Ta fraza, nasycona znaczącymi implikacjami dotyczącymi końca czasów i powtórnego przyjścia Chrystusa, stanowi centralny punkt egzegezy, generując liczne interpretacje i spekulacje. Kontekst, w jakim się pojawia, sugeruje jego ogromne znaczenie. Chociaż istnieją jasne proroctwa i wydarzenia poprzedzające powtórne przyjście Chrystusa, natura i dokładne znaczenie tego znaku pozostają owiane tajemnicą. Dziś zgłębimy różne perspektywy na temat tego, co ten znak może oznaczać jako ostatnie wydarzenie przed powrotem Jezusa. Perspektywa pierwsza. Dosłowne pojawienie się Jezusa. Niektórzy badacze twierdzą, że znak wspomniany w Piśmie Świętym odnosi się bezpośrednio do widzialnego i niezaprzeczalnego pojawienia się Jezusa Chrystusa na niebie. Według tej interpretacji sam Jezus byłby znakiem, objawiającym się w sposób pełen chwały, tak aby wszyscy mogli go ujrzeć. Ta wizja jest zgodna z bezpośrednią interpretacją wersetu, podkreślając, że niebiańskie pojawienie się Jezusa będzie tak wyjątkowe, iż nikt nie będzie mógł go zignorować, zapowiadając tym samym jego rychły powrót. Ta perspektywa znajduje poparcie w Apokalipsie 1:7, która stwierdza: oto przychodzi z obłokami i ujrzy go wszelkie oko, nawet ci, którzy go przebili, i będą biadać z jego powodu wszystkie pokolenia ziemi. Tak jest. Amen. Ten werset wzmacnia ideę, że powtórne przyjście Jezusa będzie niezaprzeczalnym wydarzeniem, widzialnym dla wszystkich. Perspektywa druga. Krzyż na niebie. Inna spekulacja, popularna wśród niektórych badaczy, sugeruje, że znak wspomniany w Piśmie Świętym mógłby być przedstawiony jako świetlisty krzyż, który pojawi się na niebie. Pomysł ten nawiązuje do wizji rzymskiego cesarza Konstantyna, który rzekomo ujrzał krzyż na niebie przed ważną bitwą. Według tej interpretacji znak Syna Człowieczego mógłby przyjąć podobną formę.
Krzyż jest centralnym symbolem chrześcijaństwa, reprezentującym ofiarę Jezusa za ludzkość. Gdyby pojawił się na niebie, byłby potężnym i powszechnie rozpoznawalnym znakiem, głęboko oddziałującym zarówno na wierzących, jak i niewierzących. Zgłębianie tych perspektyw pomaga nam zrozumieć różnorodność interpretacji znaku Syna Człowieczego. Chociaż dokładna natura tego znaku pozostaje tajemnicą, obietnica jego monumentalnego wpływu jest jasna, przygotowując wierzących na nadchodzącą kulminację Bożego planu. Perspektywa trzecia. Kosmiczne zakłócenie. Niektórzy teolodzy sugerują, że ten znak może być głęboko związany z dramatycznymi zakłóceniami kosmicznymi opisanymi w poprzednim wersecie. Konkretne odniesienia do zaćmienia słońca, księżyca, który nie daje światła, i gwiazd spadających z nieba. Mateusz godzina 24:29 stwierdza: zaraz po udręce owych dni słońce się zaćmi, księżyc nie da swego blasku, gwiazdy spadną z nieba i moce niebieskie będą wstrząśnięte. Ten werset opisuje głęboką dezorganizację ciał niebieskich, sugerując, że te wydarzenia astronomiczne to nie tylko preludia, ale są ściśle powiązane, jeśli nie bezpośrednimi wskaźnikami, z znakiem Syna Człowieczego. Nacisk na takie wielkie zjawiska kosmiczne sugeruje, że są one nie tylko wskazówkami, lecz integralnymi elementami prorokowanego znaku. Perspektywa czwarta. Symboliczne przedstawienie autorytetu Jezusa. Niektórzy badacze postrzegają ten znak z bardziej metaforycznej perspektywy, niekoniecznie jako widzialne wydarzenie na niebie, ale jako symbol panowania i autorytetu Królestwa Jezusa. W tej interpretacji znak jest głębokim symbolem przejścia władzy z ziemskich bytów na boskie rządy Chrystusa. Zamiast dosłownych zjawisk niebiańskich, ci badacze widzą wydarzenia opisane w kontekście końca czasów jako alegoryczne wyrażenia oddające duchowe prawdy dotyczące nadchodzącego porządku niebiańskiego i głębokich przemian, które on przynosi. Perspektywa piąta. Połączenie znaków. Zgłębiając zagadkowy znak Syna Człowieczego opisany w Piśmie Świętym, niektórzy teoretyzują, że może on nie manifestować się jako pojedynczy, izolowany znak. Zamiast tego mógłby być kombinacją różnych znaków. Ta teoria sugeruje, że różne elementy, pojawienie się Jezusa, zakłócenia kosmiczne i symbole metaforyczne mogłyby się przeplatać, tworząc wielkie wydarzenie objawiające. Oznaczałoby to, że znak Syna Człowieczego jest wieloaspektowy, obejmujący zarówno widzialne zjawiska niebieskie, jak i głębokie znaczenia symboliczne, co kulminuje w potężnym i wszechogarniającym objawieniu drugiego przyjścia Chrystusa. Te perspektywy oferują różnorodne interpretacje dotyczące znaku Syna Człowieczego, pomagając zrozumieć złożoność i głębię prorokowanych wydarzeń.
Choć dokładna natura tego znaku pozostaje tajemnicą, jego monumentalny wpływ jest oczywisty, przygotowując wierzących na nadchodzące wypełnienie boskiego planu. Sugerują, że ten proroczy znak może być złożony z różnych zwiastunów, łączących kosmiczne zakłócenia z innymi wydarzeniami zaaranżowanymi przez Boga. Mateusz 24 szczegółowo opisuje wiele takich znaków końca czasów, ukazując narastający ciąg wydarzeń eschatologicznych. Ta interpretacja opiera się na holistycznej analizie Mateusza 24, podkreślając zbieżność wielu znaków. W ten sposób równoczesne wystąpienie i kombinacja wszystkich tych proroczych wydarzeń stanowią prawdziwy znak Syna Człowieczego. Wizja ta współgra z ideą, że powrót Chrystusa zostanie ogłoszony nie tylko przez jedno objawienie na niebie, ale przez złożoną mozaikę boskich znaków, z których każdy niesie głębokie znaczenie i wspólnie wskazuje na przyjście Mesjasza. Perspektywa piąta. Chwała Szekina. Znak Syna Człowieczego od wieków stanowił centralny punkt teologicznych rozważań, a jedna z perspektyw łączy go z chwalebną obecnością Boga, często określaną jako chwała Szekina. Ten termin, pochodzenia hebrajskiego, oznacza zamieszkanie lub osiedlenie się, wskazując na boską obecność przebywającą na ziemi. Stary Testament obfituje w relacje o sytuacjach, w których obecność Boga objawiała się jako jaśniejący obłok chwały. To promienne objawienie służyło jako niepodważalny znak boskości, towarzysząc kluczowym momentom w historii Izraelitów, takim jak wyjście z Egiptu czy konsekracja świątyni. Niektórzy teolodzy sugerują, że w czasie powrotu Jezusa ta boska obecność objawi się ponownie, lecz w sposób jeszcze bardziej spektakularny. Nie będzie to jedynie powrót, ale boskie objawienie charakteryzujące się olśniewającym i przytłaczającym blaskiem. Wierzą, że ta manifestacja mogłaby być wspomnianym znakiem, niebiańskim ogłoszeniem przyjścia Mesjasza, zanurzonego w niezrównanej chwale, która zaświadcza światu o jego suwerenności i boskiej naturze. Podsumowanie. Wśród omawianych perspektyw, zrozumienie, że znak Syna Człowieczego jest kombinacją wielu wzajemnie powiązanych znaków, oferuje szeroką i szczegółową wizję. Ta interpretacja sugeruje, że zbieżność różnych zwiastunów i kosmicznych zakłóceń, z których każdy ma swoje znaczenie, stanowić będzie prawdziwy znak powrotu Chrystusa. Dodatkowo wizja chwały Szekina, jako spektakularnego objawienia boskiej obecności, podkreśla majestat i wpływ tego proroczego wydarzenia. Każda z tych perspektyw przyczynia się do głębszego zrozumienia, czym może być znak Syna Człowieczego, przygotowując wierzących na bliskie wypełnienie boskiego planu.